Proszę Państwa, no widzę, że żyjemy w coraz to jak gdyby bardziej dziwnym kraju. Robi się dość nieciekawie, gorąco, nie tylko, że pogoda jest, mówiąc wręcz do dupy, bardzo niefajna. Leje, pada, ziębi, ziąbi. I jakoś media o tym, o tych wylaniach, stanach alarmowych i tak dalej, podtopieniach, lekkich powodziach. Praktycznie media o tym nie mówią, tylko mają dwa główne tematy. Temat właśnie widocznego tu pana Giertycha i temat kowida właśnie, o którym za chwilę będzie właśnie też troszkę. No, <clears throat> niektórych szokuje ten super gwałtowny wzrost zakażeń, no bo przecież to nie tak miało być. Można się było spodziewać wzrostu zakażeń, no ale nie aż w takiej skali. Prawie osiem tysięcy, a dzisiaj już ponad dziewięć tysięcy zakażeń, że COVID opanował Polskę, prawda? No nie jest to, nie jest to codziennie nowe rekordy, zbyt sympatyczne. Proszę Państwa, i żyjemy w coraz to jak gdyby dziwniejszym kraju. Mamy duże obostrzenia. Największe miasta jak Warszawa, Kraków znalazły się w czerwonej strefie, gdzie no wiele nie wolno, za dużo nie wolno. <clears throat> Grozi nam lockdown i niektórzy twierdzą, że być może dlatego wyciągnięto sprawę pana Giertycha i Krauzego, żeby troszkę te kwestie przykryć. No ale ja nie wiem, czy to nie spowoduje skutku wręcz odwrotnego, no bo sytuacja, proszę Państwa, nie jest, nie jest <clears throat> zbyt różowa, bo mamy różne napięcia. Przecież co dopiero były duże afery z górnikami, które się jeszcze nie skończyły, z rolnikami, et cetera. No a proszę Państwa, przecież w tle jest bez przerwy jeszcze kwestia Unii Europejskiej i kwestia praworządności. A afera z panem Giertychem raczej tylko <clears throat> wzmocni krytyków, krytyków z Unii Europejskiej i Platformy Obywatelskiej. No, sprawa jest dosyć dziwna. Dziwnie się to wszystko zbiega w jednym czasie. Te wielkie zachorowania. Yy, sprawa właśnie pana Giertycha, kwestia praworządności i tak dalej.
A sprawa z panem Giertychem i Krause jest właśnie dość dziwna, zaskakująca i tajemnicza, proszę Państwa, tajemnicza też. Bo według nie tylko mnie, ale wielu, PiS sobie wręcz sam szkodzi. <clears throat> Co prawda chyba chodziło o to, żeby przykryć inne sprawy, choćby piątkę dla zwierząt, ustawę bezkarnościową i tak dalej. No ale z tego może być kolejna afera, zwłaszcza w Unii Europejskiej. Bo przecież daje to duże paliwo <clears throat> krytykom rządu naszego właśnie w Unii i Platformie i opozycji. Pan Giertych, widziany tu na zdjęciu, oczywiście zapewne nie jest aniołkiem. Ja, <clears throat> ja tego nie mówię. <clears throat> A tym bardziej jego klienci, różni tam bankierzy i kombinatorzy też, i różni przedstawiciele Platformy. <clears throat> Ale rząd jednak winien się trzymać rzetelnych standardów, a nie na przykład, co wzbudzi wielu zdziwienie osób, że przedstawia zarzuty zatrzymanemu Giertychowi w szpitalu w stanie półprzytomnym, a niektórzy twierdzą, że w ogóle nieprzytomnym. No, on też mógł nieźle udawać, prawda? <clears throat> No, ale już samo zatrzymanie <clears throat> mecenasa pod sądem okręgowym i skucie kajdankami, takoż pilne przeszukanie w jego willi i kancelarii bez uprzedniego zawiadomienia Rady Adwokackiej, co podobno jest przewidziane prawem, przeszukanie <clears throat> willi i kancelarii, gdzie przecież przygotowywał obronę klientów, a mamy przecież tajemnicę adwokacką, prawda? No, budzi dość poważne wątpliwości, a u wielu nawet wręcz oburzenie. A przecież pan Giertych nie tylko bronił pana Krausego, ale i Tuska, i Czarneckiego, i wielu innych prominentnych ludzi. I działał przecież też w sprawie srebrnej przeciwko panu superprezesowi Kaczyńskiemu. Zdaniem niektórych to może być jedna z głównych przyczyn tego, że się za niego w końcu <clears throat> zabrano dość zdecydowanie.
No i <clears throat> troszkę sprawę jak gdyby wyjaśnia, zdaniem wielu interpretatorów, że prokuratora zażądała zawieszenia pana Romana Giertycha w prawach wykonywania zawodu, czyli adwokat, adwok, adwokatury. I być może, no, w dużym stopniu o to właśnie chodziło. A takie działania wszelkie podjęte ostatnimi czasy budzą nie tylko zdziwienie społeczeństwa i wielu ludzi, nie tylko w Polsce, ale i za granicą, ale i oburzenie znacznej części prawników i zwłaszcza w Unii Europejskiej, który daje wspaniałe paliwo do właśnie atakowania rządu i Polski, co może się odbić, odbić na nas również negatywnie finansowo, proszę Państwa. <clears throat> Wiele uważa, wielu uważa, <clears throat> że te zaskakujące działania PiS są niemal samobójcze na dłuższą metę, bo chce się przykryć jedną sprawę czy drugą, a wywołuje się następne afery i zagrożenia. Tak jak tu widzimy, wirus, wirus szaleje, COVID opanował kraj, prawda, jak tu się twierdzi. Proszę Państwa, więc to jest wszystko dziwne. No chodzi zapewne również o przykrycie, zwłaszcza według pana Artura Woźniaka, innych problemów PiS, na przykład związanych z piątką dla zwierząt, <clears throat> gdzie PiS się trochę rozsypuje, z ustawą bezkarnościową, która może nie przejść i ludzi właśnie dość oburza, i ciężką sytuacją służby zdrowia. No i być może chodzi właśnie o pozbawienie możliwości działania y, pana Giertycha jako adwokata i jemu podobnych i jakby zdyscyplinowanie prawników, adwokatów, a może nawet zdaniem niektórych i sędziów. <clears throat> Z tego, co podają, Giertych, ja się tak dobrze na tej sprawie nie znam, ale z tych szczątkowych informacji <clears throat> wynika, że Giertych raczej wprost nie kradł, tylko zarabiał u tych różnych, prawda, biznesmenów i, i innych mocnych ludzi i pouczał ich, jak kombinować, prawda. No nie wiem, to mu chyba wolno, no ale jest to niewątpliwie moralnie, no, niewłaściwie wręcz podejrzane, no ale chyba prawnie dopuszczalne. Choć jeżeli to oczywiście przekroczył prawo, no to, to dlaczego go tam nie próbować yy, zdyscyplinować karnie, prawda?
Ale to wszystko może skończyć się dość fatalnie. Nie tylko dla pana Giertycha czy tych jego klientów, ale również i dla PiSu i dla Polski, bo możemy mieć bardzo mocno przycięte fundusze z Unii Europejskiej, a zaufanie do władzy i do PiSu na pewno będzie znacznie spadać, bo niektóre zastosowane no, chwyty budzą pewne wątpliwości, prawda? Więc oby nie było jeszcze gorzej, również i z koronawirusem. Potrzebna wielka modlitwa i bezzwłoczna intronizacja Chrystusa Króla i post, działanie, by nie było wojny i zniszczenia kraju. Więc ora et labora. Amen, amen, amen.